Hej, misiaczku.
Co tam wróciłeś? Byłeś w sklepie?
No, kupiłam sobie pączki.
O.
No.
Ciekawie.
No.
Spoko. No co ty robisz?
Piąty i szósty. No jem pączka, nie widzisz? Jestem na diecie i mogę jeść tylko jednego pączka, bo nie można jeść za dużo. Jak się jest na diecie, nie?
No tak.
Mm.
No jeden pączek, no.
No jeden pączek, nie? No widzisz, że jest jeden.
No jeden, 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 jeden pączek, jeden.
No. No.
Jak najbardziej jeden pączek.
No.
Tylko ona jest moja, kocham ją.